Witajcie kochani, jesteśmy w Zakopanem na Wielkiej Krokwi. Dziś Mistrzostwa Polski. Mistrzostwa Polski rozgrywane na śniegu, tak jak powinno być. Jest zima, zimno, śniegu dużo, to się liczy.
Zapraszam wszystkich na zawody kombinacji norweskiej w narciarstwie klasycznym. Pogoda nam dopisuje, minimalny wiaterek, ale myślę, że wszystko przebiegnie bez, bez problemów, więc zapraszamy.
Czeka nas jeszcze o dwunastej bieg do kombinacji na dziesięć kilometrów. Na razie prowadzę po skoku i mam nadzieję, że obronię tytuł mistrza, który zdobyłem w lato Mistrzostwa Polski.
Trasa jest znakomicie przygotowana, warunek jest, tak się tu u nas mówi, szybki, więc na pewno dzisiaj będzie szybki bieg.
Mamy super warunki w Zakopanem, bardzo fajnie przygotowana trasa, obiekty, także wiatr nie przeszkadza, śnieg. Myślę, że będzie super rywalizacja pełna emocji, więc myślę, że to będą bardzo udane Mistrzostwa Polski.
Pomału jeszcze tam jeszcze można zrobić jednego. Opaj! Opaj, opaj!
Jesteśmy właśnie po biegu na dziesięć kilometrów w Mistrzostwach Polski kombinacji norweskiej. Udało mi się obronić letni tytuł mistrza Polski. Jestem naprawdę bardzo zadowolony, bo ostatnie dni nie pokazywały na to, że byłbym w stanie w ogóle powalczyć o podium, ale dzisiaj udało mi się fajnie skupić, oddać bardzo fajny skok i, i bieg tak samo był bardzo fajny i, i bardzo się cieszę, że, że te zawody się w końcu odbyły, bo dawno ich nie mieliśmy w zimie w Polsce przez warunki. No i dziękuję oczywiście rywalom za godną rywalizację. <laughs> I cieszę się bardzo, że udało mi się znowu wygrać i mam nadzieję, że, że kolejne sukcesy to tylko, tylko kwestia czasu. Andrzej Waliczek, jestem mistrzem Polski w kombinacji norweskiej.
Po raz kolejny nasi najlepsi zawodnicy wystartują w Mistrzostwach Polski, będą walczyć o największe trofea, jeśli chodzi o, o to mistrzostwo. Mamy bardzo wyrównaną drużynę. Paweł Wąsek, który do tej pory jest takim liderem naszego zespołu, więc na pewno łatwo skóry nie odda, ale jest i Olek Zniszczoł, jest również i Kuba Wolny, Piotrek, Dawid, Kamil. To są ci, którzy na pewno dzisiaj będą faworytami, ale są też młodzi zawodnicy, którzy łatwo skóry nie oddadzą i na pewno będą walczyć. Do zobaczenia pewnie już po Mistrzostwach Polski. Okaże się, kto te Mistrzostwa Polski wygrał.
Dzisiaj na Wielkiej Krokwi także my mamy swój konkurs, więc będziemy walczyć o następny tytuł Mistrzyni Polski.
Numerem siódmym Konrad Tomasiak.
Polsko!
Pokażę Wam, jak na Wielkiej Krokwi działa system wydmuchiwania torów. W bandy wpuszczone są specjalne ledy, które mają połączenie z tym oto dzynk, dzynk. Jak ja nacisnę on, pojawia się zielone światło, zielony L E D. To jest sygnał dla dmuchaczy, że w tym czasie mają dmuchać, dmuchać, dmuchać. Dopiero jak ja nacisnę off, L E D znika i dmuchacze zdejmują swoje dmuchawy i wtedy zawodnik może jechać.
Dzisiaj praktycznie cały dzień na skoczni. Warunki były czasem e, ciężkie, czasem ciut lepsze. No i udało się odegrać Mistrzostwa Polski. Anna Twardosz, zostałam dzisiaj mistrzynią Polski.
Cześć, jesteśmy po Mistrzostwach Polski Seniorów w Zakopanem. E, Dzisiaj bardzo udany dla mnie dzień. Po raz pierwszy e, w mojej karierze zostałem mistrzem Polski, z czego się bardzo cieszę. E, Dzień był trudny, bo jednak e, ten wiatr dzisiaj dawał się we znaki. E, Trochę kręciło, trochę tej loterii w tym konkursie dziś było. Ja byłem e, no, szczęśliwcem w tej pierwszej serii. E, Wylosowałem bardzo dobry e, wiatr, udało mi się go fajnie wykorzystać, skok na sto czterdzieści pięć metrów. Dał mi dużo radości i w serii finałowej e, również udało mi się oddać e, przyzwoity, fajny skok i, i zdobyć ten tytuł. Paweł Wąsek, mistrz Polski.